Siódemki. Uczucia. Ten miesiąc rozbudzi w Was namiętność i dynamizm. Nie będzie czasu na obojętność czy nudę. Gwałtowność uczuć będzie towarzyszyć Wam przez cały ten miesiąc. Uważajcie też, kochani, na wybuchy zazdrości o partnera. Nie warto na to tracić czasu. To świetny moment na miłość w pełnym tego słowa znaczeniu. Finanse. Wygrana w gry liczbowe, spadek lub niespodziewany dochód da Wam ogromną radość i satysfakcję. Możecie w tym miesiącu zaszaleć finansowo, a nie odczujecie uszczerbku na Waszym koncie. Bawcie się i korzystajcie, bo nie wiadomo, kiedy znowu zaświeci dla Was gwiazda fortuny. Praca. Pomyślcie o wspólnym rodzinnym biznesie, który może być bardzo dobrym posunięciem. Otwórzcie się na nowe pomysły, zrealizujcie w końcu Wasze zawodowe marzenia. Myślcie pozytywnie, a Wasza kariera zawodowa ruszy całkiem pomyślnie i nareszcie będziecie się w niej spełniać.
Jeśli chcesz poznać szczegółowy horoskop dla swojej wibracji, wyślij S M S o treści numer, kropka, twoja data urodzenia pod numer siedemdziesiąt trzy dwieście dwanaście.